tak troszkę uśmiechać us się, bo wczoraj już cały dzień tutaj z jednym parafianinem. My czystyli wczoraj drzewa, suche haluski, rizali, czystyli sadoczek. i Tak znacie, czytajecie w Ewangelii i prямu <grywanie> słowo przychodzi dzisiaj, że je drzewo, jakie trzeba też oczystyty je. ta turbota ta kosza. Coś, żeby było żywe, prekrasne, żeby rodziło. Ono wymaga takiej pielęgnacji, takiego oczyszczenia, żeby na sprawdzić coś dobrego dalsze prynosy, żeby ono i krasiwe było, żeby ono i plidne było. I zaraz, jak, jak raz, ten czas taki mamy, o takiej intensywnej może też jej pracy na ziemi, czy z ziemię, i znajemo, jak ono nasycuje, jak ono jest takie no, dobre, potrzebne. Ale z drugiej strony jak ono też jest i ciężkie. Co, co nie tak proste, że, że można robić, co i chcec. Tak trzeba znania, trzeba rozumieć, co jak, komu, czemu. I pobaczcie i, i Bóg jaki najkraczy winogradar, jak nam się słowo Boże każe, to on też прекрасно zna. Czy coś w tym roku czy nie, czy dać jeszcze szans, chociaż ono już zasochło. I tak jak na dnie drzewi, może coś rosnąć, pięknie przynosić typlit, tak pięknie rozumiemy, że na dnie drzewi, może być i zasochła, i I one budut, One może tak i wpisuje się w to drzewa, ale rozumiemy też, że ono nijak nie podchodzi do tego nie Nijak. I też, i, i że ja bym od nowego roku co tam to żeby ono nie było, a, a Bóg daje rik dwa, 10 roków, a, a Bóg cały czas jakoś daje taki szans. Y, papa Franciszek le skrótował słowo, to rozkazywał pro dwa momenty do dzisiejszej Ewangelii. Pierwszy moment papa rozkazał trwanie. Dzisiaj chyba sim, šisab, sim razy czuli słowo, kto trwaje. To trwa. Nie, o to jest takie pierwsze ważne słowo też i dla nas. o tak, cały czas dumamy. jaka jest moja wiara, co się można dla Boga zrobić, a jaką modlitwę się? a ile razy do, do chramu e, przyjść, a gdzie pojechać, żeby Boga spotkać, może takie, cały czas jakieś różne myśli, a co przeczytać a te te swoje życia, żeby, żeby Boga więcej w moim życiu. I pierwsze słowo, dobra nowina dla nas dzisiaj, to jest trwaj z Bogiem. Trwaj. Żeby był i u Ciebie i czas na Boga, żeby był i czas na spowiedź, żeby był czas i na modlitwę. Trwaj z Bogiem. No, nie ma innej recepty dla nas. Nie, nie trzeba gdzieś tam to duma ty, mriaty, pragnuty czegoś, ale robi jakby konkretne takie wysnówki w swojemu życiu. Świata Teresa mówiła, że 30 chwil na dzień nie ma czasu dla Boga, nie ma duchownego życia. No nie ma. No, ja myślę, że każdy z nas ma problemy, żeby nawet tych 30 chwil znaleźć każdego dnia, bo, bo praca, bo, bo wtoma, bo, bo strach, bo dużo bo trzeba zrobić, to obowiązki w domu, skandale, ale no tak wiem, trzeba бороto się, żeby właśnie tych 30 chwil było w mnie. planuj, szukaj z ranku, że próbuj, żeby właśnie co było tych 30 chwil dla Bocha. Bo jak co bude Boga, to będzie 30 chwil dla Bocha, to i cały dzień będzie dla Bocha. Ono taki będzie, że to, że ty ja wtracają dla Bocha przyszedł, czy, przyjaciół, czy przyjaciół na nas, na światu służby, czy tam rozary można tak powiedzieć, no oj, 20 chwil, godzina dobrać się do chramu, jak to by można coś innego zrobić, a co byś zrobiła w ten czas? W telewizor? W internet? Dumki jakieś nieponięte, o O to, co dajesz dla Boga, to ono, ono dużo wielki plik późniejszy przynosi dla ciebie i to jest może też i ja, myślę, że думаю, Ja w pewnym że, że my jako chrześcijanie to прекрасnie wyczuwajemy, że oznacza dzień przeżyty z Bogiem osobliwie, tak jak ten dzień chłopski, z kilki takiej korzyści duchownej i, i siły, i nadziei i radości też w mojej życiu. Daj, tak? umiesz uśmiechać się, to dzi jakoś... bo wsa idzie, bo jest Boch w twoim życiu. Bo wczoraj my zgaduwali rocznicę kanonizacji Świętego Jana Pawła II, bo, że 10 lat jak Jana Pawła II bo, przyzywamy jak Świętego, tak? Y, to z nas ich zobaczyło. to z nas jecho, do dzisiejszego dnia jakoś to też jak, jak, jak zastępnika swojego życia w problemach i tych rodzinnych i jeszcze większych problemach i прекрасно i też rozumiemy jak jak przez takich ludzi y, Bóg też pokazuje jak bardzo jest możliwe, żeby jakby coś można zrobić. Święty Jan Paweł II postawił konkretno w swoim życiu miejsce dla Bocha, konkretno. Przyzywał zaступnictwa Przewświętej Dziwy Maryi i był wierny temu, ale tak no, do końca życia był wierny. I zobaczcie, jak Bóg przez jego historię i dla niego i dla nas jak dużo bardzo pokazał. Zawtra był do spomenku świętej Kateryny Sienańskiej. Ona ma 40 lat, miała baczenia od Bocha i nie bojała się, czuła taką odpowiedzialność. Wtedy była cyrkow nasza rozdzielona. Przeżywała taki, taki no, ważki czas. Papa nie był w Rzymie, a był w Awignonie. I ona specjalnie pojechała do Awinionu, żeby Boh chciał, żeby cerkow była w Rzymie, żeby powrócić. I przez taką można powiedzieć, zwyczajną, skromną ludynę znowu Bóg tak bardzo coś pokazał. I my czytając, czy się, mając też takie Myślę, że mamy rozpoznania w swoim życiu, że Bóg zrobił nie dla kogoś, ale konkretno też i dla mnie, jak czy późniejże może pomagać w moim życiu. Jak dużo często w tej takiej temrjawi ja myślę, że każdy z nas bardziej widzi zła niż dobra w swoim życiu. Więcej o negatywu niż pozytywu. Więcej widzimy jakiejś takiej działalności związanej z takimi ludzkimi, typowo sprawami, a mniej chrześcijaństwa. Każdy z nas co doświadcza w swoim życiu. To, to można powiedzieć na 100%. Ale z drugiej strony też ja, czy ty, jak, jeśli mamy tę zdzidniest, też jak czuję, czujemy, a też trwają z Bogiem. To chociażby wszystko bude wokół mnie inne, inne, ale ja w tym wszystkim żywuję się, a, ale ja z Bogiem. Ojcem mnie pomagaje. Pobaczcie też w pierwszym czytaniu się jest ta historia z Sawłom. zaraz cerkow nam daje w tych dniach paschalnych Knihu Działania Apostoli, W dnia na liturgii czytajca kniha Działania Apostoli. To jest Kniha, jaka pokazuje początki chrześcijańskiej Cerkwi, początki ewangelizacji, początki właśnie Cerkwi Jezusa Chrysta. I dzisiaj czujemy i widzimy na na naszą władzę, i co Jemu jest potrzebne. Żeby w tym, co win przeżywa je, mu najgorsze zaraz potrzebne. Ludyna, czy ludy, czy spilnota, żeby jemu pomogła. On sam, jak bo trzymuje wid Boha, Coś zaczyna naczynaje w nim, że widkrywate się, ale chocze tych świtki w tych ludzi, jak jemu pomogą, On sam nie zajde do certy. Boicie, win kliczku ma jako najhirszej. Wbywał w chrześcijan i co jemu teraz robić? No tutaj Jezus Jemu objawia się i potrzebne jest, żeby kto ktoś się za rękę zaraz wziął, żeby pociągnął I ze wszystkich Apostoli w się boi. Tylko warnawa. W Kniżyce o Diołach apostołów mówi o tym, że no win nie był tym apostołem. 12, z 12-tych. więc był tych z 72 jakie jakiej było poklekanie. I Warnawa e, historia każe, win światy pomerł muczyńsko już u już z Kypru. Win prawdopodobno z Sawą poznajomy się u Gamaliela w tej szkoli Rawinackiej, gdzie z się światochopysma. Oni byli znajomi. I kiedy Warnawa ma być że tak nawrnówsia do Bocha. І з тих всіх, шукав шукався Варнаба, йому буде допомагати, щоб його взяти до церкви, щоб бути з ним, щоб йому пояснювати. Хоча пізніше прийде час, що вони будуть разом, і треба буде їм розійтися для добра. Да? Бо там святий Марко, який теж в були, Марко і Павло, що їм пізніше дороги не склалися, треба було відійти. Ну і відійшли. Але що хочу сказати, що в тим всім. Jak ważne, że z jednej strony ja sam przeżywam wiarę, ale bez drugich ludzi, bez swojego człowieka, żynki, bez parafii, bez dobrych ludzi, chrześcijan, moja wiara nie będzie jakby wypełniła się. Ona Nie będzie plodnoją. Ja nie mogę jakby żyć sam z Bogiem, no bez ludzi. Bóg będzie dawać tobie anhalych. Bóg będzie Tobie posyłaty też tych dobrych ludzi, którzy będą Tobie pomagać. I w tym wszystkim jest ta dobra nowina dla nas. Papa Franciszek, ja chyba taki pierwszy raz poczuł w swoim życiu, powiedział, że tak jak ja bez Jezusa nie mochu żyć, no, znaczy żyty, żyć, no, ale na nie mochu żyć, tak Jezus bez mnie też nie może żyć. No bo jak ja Jego Haluska, jak winie z tym pięknym drzewem, jakie ja rośnie, to nawet to derewo bez tych haluzek nie będzie No, To pomyśl też, że Jezus za ciebie przeżywa, i Jezus bez tebe też nie, nie żywe. tak, jakby chciało się, może, żeby żył. Dlatego no? z tym słowem Bóg nas dzisiaj Pobaczy ty w tej kartynie też i przyrody, w tej krasacie że tam jest też i Twoje miejsce, i moje miejsce. Na ten plit, na ten prekrasny i też i kwit, bo, bo czas Paschy to jest czas początku. wszystko rozdaje się. wszystko jest nowe. I tak jak moje życie jest może, że takie zupynyło się, że, że beznadzieja w mojemu życiu, że dużo często może też i baczysz, że nijak nie ta sytuacja, nijak nie ma jakiejś możliwości, cały czas odno i to samo. No to dzisiaj Bóg Tobie coś zupełnie chce coś, coś drugowo i pokazać także, że wszystko jest możliwe, jak się będziesz trwaty z Nim. Amen.